Bardzo mi pomogła gimnastyka w relacji z mężem. Właściwie wszystko zmieniła, bo przecież jak ja wcześniej byłam mężczyzną, no to odebrałam mu szansę bycia mężczyzną, więc on zaczął być kobietą w domu, prawda? Chodził tam sobie, sprzątał, układał, gotował, bo mnie nie było w domu, ja przecież robiłam biznes, nie? Ja byłam od wyższych celów, nie od sprzątania. Zresztą pani przychodziła sprzątać. A teraz yy, jakby te role się zamieniają i ja jestem bardziej w energii żeńskiej i on ma szansę się realizować jako mężczyzna i to jest jakby ta podstawa. Naprawdę to trwa, zmienić to można bardzo szybko, ale potem, żeby to odwrócić, to, to sporo trwa. Ja wiem, że to nie jest tylko tak, że, że jakby to jest tu i teraz, że to też są programy rodowe, że to są jakby z czymś już przyszliśmy do związku, ale y, tak, gimnastyka ewidentnie pomogła mi w zamianie tych ról y, kobieta-mężczyzna. O, Romuś się cieszy. To znaczy, hmm, to tak było na początku różnie, bo, bo jakby jeżeli mężczyzna jest wycofany z energii męskiej i potem, żeby jak w, ja chciałam to zmienić, to no, no było różnie, tak? Bo jakby tak już było wygodnie. Mężczyzna się wycofał i, no i było różnie na początku, ale ja wiedziałam, że muszę trzymać się swojego i jakby robić swoje i go wspierać. I tak robiłam. I robiłam wszystko, żeby sama nabierać siły, sama nabierać mocy i jakby dzielić się ze swoim mężem tym. No i, i jest coraz lepiej, tak? <laughs> Tak jak mów, zawsze mówię, że cztery samochody były na podjeździe, potem trzy, potem dwa, potem jeden, potem jeździłam rowerem. No ale teraz znowu jeżdżę dobrym samochodem, mąż mi niedawno kupił, prosto z salonu, więc już się znowu nieźle dzieje. No, weszło wszystko z powrotem, zaczyna wchodzić na swoje tory, ale to, to trwało. Czasami też kobiety mówią, yy, że, że ten mężczyzna, yy, no kurczę, on taki fajny był. Taki fajny był kiedyś i w ogóle, no przecież wyszłam za niego i, i, i tak dalej. A teraz on jakiś taki, nie wiem, taki jakiś bez jaj jest, coś mu brakuje. No właśnie, co mu brakuje? No brakuje mu jaj, bo żeśmy go wykastrowały. To kobieta kastruje mężczyznę. To kobieta powoduje to, że mężczyzna nie ma jaj. Jeżeli ona zaczyna być mężczyzną w domu, zarządzać, organizować, decydować, podejmować decyzje, to mężczyzna się wycofuje. Mężczyzna walczy krótko i szybko. On idzie na polowanie, on walczy albo ginie, albo przeżyje.
I, bo on na początku będzie walczył, ale raz zawalczy, drugi, trzeci i on się po prostu wycofa. No i wtedy kobieta ma pole do popisu. I ona wchodzi w tą przestrzeń męską, a on po prostu wycofuje się. I jakby ja uważam, że to jest, to jest właśnie podstawa. Tak jak w gimnastyce kręgosłup jest miednica nasza i kręgosłup jest podstawą i od tego zaczynamy, żeby się budować. Od dołu, od pierwszej czakry aż do ostatniej. Tak samo i tutaj w relacjach, i w ogóle w relacjach ze światem, ze, ze wszystkim. To jest, to jest odbudowanie i postawienie siebie we właściwych rolach. Męża, żony, czy tam kobiety, mężczyzny, bo przecież nie musi to być mąż, mężczyzna po prostu. Często my myślimy, że świat, świat możemy zmienić. Na przykład, nie wiem, powiem swojemu mężowi, że ma się zachowywać tak, a nie inaczej, robić to, a nie to. Postawić mu ultimatum, nie wiem, nie, nie pójść z nim do łóżka, zaszantażować go i tak dalej, i tak dalej. Tylko że to tak, tak nie działa właśnie, bo, bo jakby y, zmianę zaczynamy od siebie. Jeżeli siebie zmienimy, to wtedy zmienia się otoczenie, czyli jakby to, co wewnątrz, to i na zewnątrz. Jako w niebie, tak i na ziemi. No, czyli od siebie trzeba zacząć. Nie ma czegoś takiego, że y, zmienimy świat, zmienimy męża, zmienimy nasze dzieci, zmienimy naszego szefa. Możemy to zrobić na chwilę, ale potem zwykle to jest tak, że na przykład y, nagle w wieku pięćdziesięciu, czterdziestu paru lat mąż odchodzi. Albo żona odchodzi. No to zależy, bo to są różne, prawda, tam konfiguracje, relacje i tak dalej. No ale załóżmy, mąż odchodzi. No i <sighs> tragedia, nie? Co się stało? No właśnie, tylko trzeba popatrzeć, dlaczego. Dlaczego on odszedł? Bo gdyby był szczęśliwy, to by nie odszedł. Zwykle to tak bywa, nie mówię, nie, nie chcę też jakby tego wszystkiego do jednego worka wkładać. Mówię o jakiejś konkretnej sytuacji, ich jest dużo, że yy, kobieta całe życie chciała zrobić go pod siebie, czyli to, co yy, no chciała go po prostu zmienić. No i on tak się zmieniał, on tak się tłumił, tłumił, tłumił i tak chciał jej się przypodobać i tak myślał może nawet na początku, że to jest fajne. Ale w końcu coś pęka, bo osiągamy pewien wiek, właśnie człowiek jest w tych kilku etapach takich. Osiągamy pewien wiek, w którym już się orientujemy, jest większa ta świadomość nasza, że to nie ma sensu, jakby stajemy się świadomi, co się stało, co się zadziało, że tak naprawdę nie jesteśmy sobą. I wtedy ta osoba po prostu odejdzie. Zmienić możemy świat wokół nas tylko i wyłącznie zmieniając siebie, czyli swoje wnętrze. Bo świat jest odbiciem, jest lustrem, no tak zwana ta zasada lustra, jest odbiciem tego, co mamy wewnątrz. Czyli jeżeli na przykład myślimy, że nie wiem, yy, Mamy nis- niskie poczucie własnej wartości i ktoś się do nas uśmiechnie, to my odczytamy to, że on się z nas śmieje. No bo po prostu tak, takie mamy wnętrze. Więc tak odczytamy i, i jednocześnie świat też będzie nam to pokazywał. Być może się też trafią takie osoby, które będą to robiły, bo, bo mamy to do przepracowania. Hmm. No bo kobieta, facet spala się, po prostu traci energię. No ja to przeżyłam. Dla mnie to jest oczywiste, tak? Że kobieta w energii męskiej, jeżeli nie ma tej równowagi, tylko jakby, bo wiadomo, że każdy z nas ma w sobie i energię żeńską, i męską, chodzi o równowagę. No ja też, każda z nas działa, działa i w tej energii, i w tej energii. Wtedy, kiedy muszę się szybko spiąć i coś zrobić, coś poorganizować, no jestem w energii męskiej po prostu, tak? Ale też jest tak, że, że jakby y, cała droga do tego, y, do tej manifestacji jest w takim flow. No dla mnie to jest oczywiste, no kobieca kobieta, no to jest oczywiste, że, że lepiej być kobiecą kobietą, bo, bo jakby zachowujemy równowagę w naturze. No bo kobieta ma być kobietą, no, kobiecą. Wtedy mężczyźni inaczej funkcjonują, się zachowują, mój mężczyzna inaczej się zachowuje. Ja daję mu szansę, żeby on był mężczyzną, no bo inaczej on nie będzie mężczyzną. On będzie kobietą wtedy w domu, w pracy, wszędzie. Nie będzie mógł się realizować w biznesie.